Śmiało!
Zdjęcie, o, tu się śmiać do mnie. <laughs> No co?
Nie, palca nie wystawię.
On nie jest koniec.
Bo tu robi zdjęcie, no jak?
Co?
No dobrze, aha.
Ja nie robię zdjęcia, ja robię film.
Tak, a film.
Tak, jak tutaj pani Basia do nas podchodzi.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cieszymy się szalenie,
Dobry, dzień dobry.
Zdjęcie jest. Proszę bardzo.
że jest pani z nami.
Tak.
Ale jaki pan opalony.
Ja opalony chyba.
No twarz to zupełnie opalona.
A, uśmiecha się pani.
No. Nie.
No, pięknie.
Tak.
No, ślicznie, ślicznie.
No i dobrze.
Dobrze.
Dzieciak lata sam.
Aha. Czujemy się bezpieczni.
O, idzie tu mama. Musi ganiać te dzieci teraz takie żywe są, ojej.
Oni są biedni w tych butach, tak kurczę. Ten będzie ganiał i ten złapie w tych butach kogoś.
No.
Te buty większe od niego.
Nie no.
Dobre i to.
Proszę?
Zobaczymy.
Dobre i to. Takie buciki. Jednak mimo wszystko w nich się dobrze chodzi.
A, ja wiem, bo ja w nich chodziłem.
No, <laughs> przypuszczam.
<laughs> Tylko ciężkie buty są, nie do patrolu, gdzieś tam do patrolu.
No.